Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Oto słowo Pańskie. W pierwszym czytaniu usłyszeliśmy fragment z Dziejów Apostolskich, który mówi o tym, jak Piotr wychodzi razem z 11 przed Żydów. Mówi w zasadzie jedno zdanie. Niech cały dom Izraela wie z niewzruszoną pewnością, że tego Jezusa, którego ukrzyżowaliście, uczynił Bóg i Panem, i Mesjaszem. I to jedno zdanie, kiedy czytamy dzisiaj dalej ten fragment Dziejów Apostolskich, czy owocem tego jednego zdania jest nawrócenie około 3000 osób. Tak relacjonują to dzieje apostolskie. I kiedy myślę o Piotrze, który właśnie w ten sposób ogłasza Jezusa i Panem, i Mesjaszem, to myślę sobie, że takie bardzo właściwe dla Piotra jest to, że często wyraża się jednym zdaniem. Piotr, kiedy czytamy Ewangelię, bardzo często swoje wypowiedzi ogranicza do jednego, dwóch zdań. Pewnie wszyscy kojarzymy te, które przytoczę. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego.
Albo nie przyjdzie to na ciebie. Albo dobrze, że tu jesteśmy, postawimy trzy namioty. Albo w czasie ostatniej wieczerzy nie będziesz mi nóg umywał. Albo kiedy Jezus wskazuje, Piotr mówi, chyba nie ja, Panie. Albo potem deklaracja, pójdę dokądkolwiek się udasz. Kiedy obserwujemy i słuchamy Piotra z Ewangelii, to zdajemy sobie sprawę, że Piotr nie jest jakimś mówcą. Piotr nie rozwija swoich myśli, swoich przekonań, zamyka sens swoich wypowiedzi no właśnie w jednym, może dwóch zdaniach. I dzisiejsze czytanie z lekcjonarza jakby potwierdzało tą postawę Piotra, bardzo typową dla niego. Gdybyśmy jednak wzięli Pismo Święte, to zobaczylibyśmy, że to pierwsze zdanie, które przytacza dzisiaj lekcjonarz, czy to zdanie, które przytacza lekcjonarz, jest pierwszym zdaniem spośród prawie 30 kilku. Więc zobaczylibyśmy, że ta wypowiedź Piotra, który ogłasza Pana Jezusa Panem i Mesjaszem, to jest ponad 30 zdań, które odwołują się i do Starego Testamentu, do proroków, odwołują się do tego, co Pan Jezus uczynił. Więc to pierwsze zdanie, które czytaliśmy, jest tylko pierwszym zdaniem z pierwszego publicznego wystąpienia Piotra Apostoła. I możemy zapytać się, jak to jest. Piotr, który w jednym zdaniu, w jednym stwierdzeniu zamykał to, co chce powiedzieć, nagle staje się niezwykle wymowny. Możemy zapytać, czy to ten sam Piotr, którego odnajdujemy w Ewangeliach? Czy to ta sama osoba? Drodzy, po tym, jeśli pytamy się właśnie o tego Piotra i szukamy go, to stwierdzamy, że to jest ta sama osoba, ale jakoś odmieniona, zupełnie inna. Niektórzy, ci z tych, którzy słuchali Piotra, mówili, że apostołowie opili się winem, rozwiązały się im języki, dlatego byli tak wielomówni. Ale to nie wino sprawiło, że Piotr złożył tak długie i tak dosadne świadectwo. To nie wino, ale łaska Ducha Świętego. Piotr przyjął łaskę Ducha Świętego, która uczyniła go tak bardzo wymownym. I to jest jedno z pierwszych wystąpień i wcale nie jedyne Piotra Apostoła, w których tak bardzo wymownie i szeroko mówi o tym, kim jest Jezus Chrystus. Zobaczcie, drodzy, że tak Duch Święty potrafi działać w człowieku. Tak Duch Święty potrafi odmieniać, przemieniać człowieka.
I ten sam Piotr Apostoł, który nie napisał Ewangelii, a przecież mógłby to zrobić, napisał dwa listy. I fragment z jednego z tych listów odczytaliśmy w drugim czytaniu. To jest list, w którym Piotr wyjaśnia, do czego są powołani uczniowie Jezusa Chrystusa. I mówi o tym, że uczniowie Jezusa Chrystusa powołani są do dwóch rzeczy. Piotr streszcza je w dwóch rzeczach. Dobrze czynić, cierpienia znosić. To jest powołanie apostoła, to jest powołanie ucznia Jezusa Chrystusa. Dobrze czynić, cierpienia znosić. Piotr mówi, że tak czynią uczniowie Jezusa Chrystusa, ponieważ sam Pan Jezus tak czynił. Ponieważ Pan Jezus był tym, który przyjął taką drogę, która jest drogą zbawienia. Jezus był pierwszym, który dobrze czynił i który znosił cierpienia. Więc zadaniem ucznia jest iść śladami Chrystusa, naśladować Go. A jak czytaliśmy, Piotr mówi, że Jezus nie złorzeczył i nie groził i cierpiał za nas. Więc zostawił nam wzór, abyśmy mogli Go naśladować. Piotr więc w tym swoim końcówce swojego życia, kiedy pisze ten list, przywołuje też dwa obrazy Jezusa Chrystusa i mówi o tym, że Jezus jest pasterzem i jest stróżem dusz. I te dwa obrazy, o których mówi Piotr, pasterz i stróż, nie są jakimś wymysłem Piotra. To nie jest owoc kreatywności Piotra, bo tak mówił o sobie sam Pan Jezus. On mówił o tym, że jest pasterzem i że jest stróżem. Jeśli myślimy o Panu Jezusie jako stróżu, to dobrze było wyobrazić sobie Palestynę, wieczorną porę, kiedy pasterz wprowadza owce do swojej zagrody. Wieczorem zawsze po powrocie z pastwiska pasterz wprowadzał owce do zagrody i w wejściu tej zagrody, w miejscu, gdzie było wejście do tej zagrody, rozpalał ognisko i sam czuwał nocą. Czuwał, bo wilki, które przychodziły do owiec, mogły się dostać tylko przez wejście. Więc pasterz był tym, który bronił owce przed napierającymi wilkami i czuwał u wejścia do zagrody. Był rzeczywiście stróżem tych owiec.
I jest też drugi obraz pasterza. Znów można wyobrazić sobie porę, kiedy pasterz wyprowadza owce z zagrody, staje na czele owczarni i prowadzi ją. Owce są zdane na pasterza, same się powierzają pasterzowi. Owce jako same w sobie nie mają zmysłu orientacji, więc kiedy się zgubią, nie są w stanie wrócić do owczarni. Kiedy się zgubią, nie są w stanie powrócić do owczarni. Same nie wrócą. Więc Jezus mówi o sobie: ja jestem stróżem i jestem pasterzem. Jestem bramą, która broni owce i jestem pasterzem, który owce prowadzi. Drodzy, warto dziś zapytać, co nam mówi dzisiejsze słowo. I myślę, że po pierwsze mówi nam, że łaska Ducha Świętego może nas przemienić nawet w trudny, trudny do wyobrażenia dla nas samych sposób. Że jeśli poddajemy się działaniu Ducha Świętego, to Duch Święty może uczynić w naszym życiu to, czego nawet się nie spodziewamy i sobie nie wyobrażamy. Może być tak, że Duch Święty w jednym momencie naszego życia uczyni nas takimi, jakimi samych siebie nie znamy. Tak działa łaska Ducha Świętego. Więc łaska Ducha Świętego we wspólnocie Kościoła uzdalnia tą wspólnotę Kościoła do tego, do czego Jezus powołuje. Uzdalnia do tego, żeby dobrze czynić i żeby znosić cierpienia i w ten sposób naśladować Jezusa Chrystusa. Druga myśl z tych dzisiejszych czytań to to, że Kościół jest wspólnotą wierzących w drodze. To myśl o tym, że Kościół przypomina owczarnię, która jest prowadzona przez pasterza. I słowo zapewnia nas o tym, że jest ktoś, kto nas prowadzi, jako wspólnotę Kościoła. Jest ktoś, kto nas strzeże i broni. I jest nim sam Jezus Chrystus. I trzecia myśl to to, że Kościół to nie tylko świątynia. Można utożsamić świątynię z obrazem tej zagrody, czyli miejsca, gdzie owce czują się bezpiecznie, miejsca, gdzie owce się gromadzą, miejsca, gdzie owce przeżywają to noce, gdzie czują się bezpiecznie. Ale drodzy, Kościół to nie tylko świątynia. Kościół to również pastwiska. I tymi pastwiskami jest nasze życie. Jest nasza codzienność, nasza praca, nasz trud, radości i cierpienia. To wszystko jest Kościołem. Kościół to postawa zaufania do tego, który nas prowadzi, do Pana Jezusa przez naszą codzienność.
Chcielibyśmy więc, drodzy, dać się przemieniać łasce Ducha Świętego, tak byśmy przemienieni łaską Ducha Świętego byli uzdolnieni do tego, by zaufać Jezusowi, by dać się Panu Jezusowi poprowadzić, by dać się poprowadzić Panu Jezusowi tam, gdzie chce nas zaprowadzić. <clears throat> Poddawajmy się działaniu łaski Ducha, tak byśmy przemienieni przyjmowali Jezusa jako naszego stróża i jako naszego pasterza. Niech to działanie Ducha Świętego w nas czyni z nas prawdziwą owczarnię i prawdziwy Kościół.